Maltańczyk. Historia rasy. Oczywiście Maltańczyki to jedna z najpopularniejszych ras psów, nie tylko jako psy do towarzystwa, ale tak ogólnie jako psy. I co ciekawe, ta historia Maltańczyków jest bardzo, bardzo długa, ponieważ to jest chyba jedna z tych najstarszych ras, z jakimi mamy obecnie do czynienia. Najprawdopodobniej historia Maltańczyków to aż 3000 lat temu. Te Maltańczyki zaczęły pojawiać się już na terenie starożytnego Egiptu, starożytnej Grecji, starożytnego Rzymu. To wtedy z psów, które służyły, tych małych psów, które służyły do tępienia szkodników, do polowania na te szkodniki, powoli zaczął się krystalizować pies, którego głównym zadaniem, celem było bycie psem do towarzystwa. I właśnie wtedy pojawiają się Maltańczyki. Często łączymy nazwę Maltańczyk z Maltą, z tą wyspą na Morzu Śródziemnym, ale pamiętajmy, że to niekoniecznie ta Malta była taką całkowitą kolebką tego psa. Tutaj można śmiało powiedzieć, że to region właśnie Morza Śródziemnego, tych krajów, które wtedy istniały, obecnie istnieją, że właśnie tam te Maltańczyki powoli się wyklarowały, powstały. A jeśli chodzi o taką, można powiedzieć, nowszą historię, kiedy te psy, można śmiało powiedzieć, weszły na salony i to w sposób dosłowny, to XVI wiek, a dokładnie to rok 1520, kiedy Maltańczyki pojawiły się na dworze królewskim w Londynie, w Anglii. To właśnie taki, można powiedzieć, początek kariery Maltańczyka jako takiego psa do towarzystwa, jako takiej bardziej zorientowanej hodowli na Maltańczyki, nie prowadzonej, można powiedzieć, w taki nie aż tak profesjonalny sposób. I oczywiście pojawienie się tego Maltańczyka na tym dworze królewskim, wejście na te salony spowodowało, że zyskał on olbrzymią popularność. I ze względu na wygląd, i ze względu na cechy charakteru. Stał się ulubieńcem tych wyższych warstw społecznych, które oczywiście na niego było stać, które go hodowały. Te niższe, można powiedzieć, nie miały takiej możliwości. I właśnie wtedy Maltańczyk powoli zaczął się rozprzestrzeniać na całą Europę. Posiadanie Maltańczyka stało się modne i powoli z tej Anglii ten pies rozpowszechnił się, można powiedzieć, na całą Europę. I właśnie tam, na tych dworach królewskich, książęcych, w tych wysokich warstwach społecznych, ten Maltańczyk zdobył olbrzymie uznanie i stał się jedną z tych ras, które, można powiedzieć, należało mieć.
żeby mieć modnego psa. Mężczyźni raczej lubowali się w psach myśliwskich, kobiety, ale nie tylko, tu musimy o tym to zaznaczyć, skupiali się na psach, takich niewielkich psach do towarzystwa, w tym na Maltańczykach. Dużo zmieniło się w XIX wieku. W XIX wieku, kiedy, można powiedzieć, zaczęły powstawać takie prawdziwe hodowle w takim znaczeniu jak obecnie. Wtedy ten rozwój kynologii, początek wystaw psów spowodował, że Maltańczyk zaczął być jeszcze bardziej popularny. Nie tylko w tych najwyższych warstwach społecznych. Maltańczyk, można powiedzieć, zaczął podbijać serca nie tylko tych elit ówczesnych, ale też wszystkich ludzi, którzy mieli możliwość posiadania takiego psa. Maltańczyk stał się wówczas bardzo, bardzo popularną rasą psów. Nie tylko w Europie, ale też na przykład w Ameryce. Więc w XIX wieku zaczęły powstawać hodowle, te psy zaczęły pojawiać się na wystawach i ta popularność tego psa stała się olbrzymia. I ten trend był kontynuowany w XX wieku. Maltańczyki to jedna z tych najpopularniejszych ras i oczywiście teraz nie jest inaczej. Również te Maltańczyki są rasą bardzo, bardzo popularną i często wybieraną. Zanim skończę, warto jednak pamiętać również o historii Maltańczyka w Polsce, ponieważ najprawdopodobniej Maltańczyki pojawiły się już w XIV wieku na terenie Polski. Te pierwsze przedstawiciele tych psów do towarzystwa, te Maltańczyki pojawiły się już w XIV wieku, ale też właśnie na dworach tych najwyżej postawionych ludzi i tych ludzi najbogatszych. I oczywiście wiek XVI, XVII, XVIII to również popularność Maltańczyków, która w żaden sposób jakoś nie słabła. A pierwsza wystawa, pierwsze pojawienie się raczej Maltańczyka na wystawie to rok 1900. Musimy pamiętać, że przed II wojną światową ten Maltańczyk najprawdopodobniej był bardzo, bardzo popularną rasą. Po II wojnie światowej bardzo szybko w Polsce odbudowano, można powiedzieć, bazę tych psów. Te hodowle reaktywowały się, powstawały nowe i już lata 50. to pieski, psy, które śmiało mogły być stawiane obok innych Maltańczyków z całego świata i wcale w niczym im nie ustępowały i nie ustępują. Musimy pamiętać, że te Maltańczyki, jakie mamy, te hodowle Maltańczyków, jakie mamy w Polsce, naprawdę są na wysokim poziomie. No i nie mamy się czego wstydzić w ogóle. Już kiedyś mówiłem na jakimś materiale, że hodowle w Polsce Są jednak na wysokim poziomie, jeśli porównamy je z tymi innymi, niekiedy bardzo słynnymi hodowlami w tych nowocześniejszych krajach. Oczywiście i tu, i tu zdarzają się takie miejsca, które nie powinny w ogóle, powinni mieć zakaz niektórzy ludzie zbliżania się do psów, ale te profesjonalne hodowle to coś naprawdę, naprawdę na światowym poziomie. I można powiedzieć, że ta historia Maltańczyka trwa nadal, te psy nie tracą popularności, te psy nadal są bardzo popularne i bardzo dobrze, bo to są naprawdę fajne pieski, chociaż niektórzy się obrażają, kiedy się mówi o nich pieski, ale takie właśnie są. Zapraszam na inne materiały, szczególnie o Maltańczyku. Są to jedne z najbardziej popularnych materiałów na tym kanale. Zapraszam też do spojrzenia na inne materiały, nie tylko o psach, ale może inne przedstawiciele czworonogów, na przykład koty Was zainteresują, czy ogólnie zwierzęta. Z biegiem czasu niedługo, może nie niedługo, jak się może czasy poprawią, pojawi się materiał z Maltańczykiem, ale takim, żebym mógł go już pokazać, ale szukam osoby, która by mogła go udostępnić. No ale to inny temat. Dziękuję za uwagę, dziękuję za czas spędzony. Zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały, linki w opisie. Dziękuję też za komentarze, za subskrypcję, do czego też zapraszam. I oczywiście do zobaczenia i do usłyszenia ponownie.